Babcie trzy emerytkę przyjadą. Ja podjeżdżam tam na start.
Dobry Państwu, jesteśmy na zgrupowaniu w Koszalinie. Ja reprezentuję Autoklub Szczecin. W ubiegłym sezonie startowałem w klasie drugiej, te samochody do pojemności 1600 cm. W Mistrzostwach Okręgu Zachodniopomorskiego wraz z moim pilotem zajęliśmy drugie miejsce w klasie, a siódme w klasyfikacji generalnej. Jeżeli chodzi o takie mniejsze imprezy, to najlepszy kierowca Szczecina, też żeśmy brali udział, zajęliśmy piąte miejsce. W Mistrzostwach Stargardu zajęliśmy czwarte miejsce, w generalce dziewiąte. No, uważam, że na swój wiek nawet <laughs> to jest już i tak dużo. No, dysponujemy autem N-grupowym. Jest to samochód o mocy 90 koni, przygotowany już do rajdów całkowicie. Posiada klatkę bezpieczeństwa, fotele rajdowe, tak zwane kubełki, jak to się mówi. Zawieszenie jest typu sportowego, osłona pod miską olejową, aluminiowa i pod zbiornikiem paliwa. Jak na razie udaje nam się szczęśliwie dojechać i kończyć wszystko. Dziękuję.
Dziękuję. Montowany za balerki, szyna są. A wiesz,
Dzień dobry, Ryszard Wolan, Zarząd Główny Polskiego Związku Motorowego. Jestem na Monte Karlino powołany do zespołu sędziów sportowych, do najwyższej władzy rajdu. Rajd jest bardzo dobrze zorganizowany, wspaniałe próby. No i oczywiście dopisała frekwencja dyrektorowi rajdu, panu Maćkowi Raczewskiemu. Tych rajdów jest to pierwsza eliminacja, praktycznie rozpoczęcie sezonu rajdowego w Polsce, Pucharu Polski Automobilklubów i Klubów. Tych edycji będzie 11, następna odbędzie się 27-28 kwietnia w Szczecinie. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
Nasze
5,
No jak
4, 3, 2, 1.
A gdzie jesteś?